Alicja Wrona-Kutrzepa z toru drugiego rozpoczyna pierwsza w sztafecie reprezentacji Polski. Goni Polkę francuska, nasza zawodniczka goni Irlandkę, no a potem Włoszki, Kanadyjki, Belgijki, Wielka Brytania, Jamajka, na zewnętrznym dziewiątym torze Holandia. W drużynie Jamajki Candice McLeod, w zespole Wielkiej Brytanii Lavai Nielsen, w Belgii Ponet, w drużynie Kanady Zoe Sherar.
No, Jamajka tutaj bardzo szybko, Brytyjka również, Holenderka to jest jedna ze słabszych zawodniczek. Holenderki będą tutaj miały stratę. Polka zaczyna biec coraz lepiej, zbliża się do Francuski.
Jamajka chyba na pierwszym miejscu. Bardzo dobry bieg też Brytyjek. Holenderki troszeczkę tracą, ale nie tak dużo. W drużynie Holandii Lieke Klaver, finalistka indywidualnego biegu na 400 metrów. Teraz Marika Popowicz odebrała pałeczkę, ale polska sztafeta chyba będzie na ostatnim bądź przedostatnim miejscu. Jamajka, Wielka Brytania, Holandia na zewnętrznym torze, ale za chwilę wszystkie zejdą do toru pierwszego. No i okaże się, jaka jest kolejność. Jamajka na pewno na pierwszym miejscu. Na drugiej pozycji będą Brytyjki, Kanadyjki i Holenderki blisko siebie.
Klaver teraz mija kolejną zawodniczkę. Zobaczymy, czy ona wyprowadzi swoją sztafetę na drugie miejsce.
Jamajka dosyć wyraźnie. Jenny Russell biegnie na drugiej zmianie w zespole jamajskim, w drużynie brytyjskiej Amber Anning i w holenderskiej Lieke Klaver. No i Jamajka troszeczkę traci dystansu, a może nawet straci pierwsze miejsce na rzecz Wielkiej Brytanii i Holandii. Wielka Brytania, Holandia, Jamajka. Trzy sztafety z wyraźną przewagą. Potem Belgia na czwartym miejscu. I Włochy, a Polska na miejscu chyba szóstym albo siódmym.
Na ósmym, bo mamy przecież 9 sztafet.
No tak. No tak, trzy blisko siebie. Jamajka, Wielka Brytania, Holandia. Troszeczkę straciła Kanada. Na piątym miejscu reprezentacja Belgii. W drużynie Jamajki Nikish Price, w zespole Wielkiej Brytanii Anna Pipi, w drużynie holenderskiej Cetlin Peters.
Na ostatniej zmianie w reprezentacji Holandii będziemy mieli Bol, będzie miała co odrabiać. No, Polka poprawiła troszeczkę sytuację.
Patrycja, tak. Patrycja wyprzedziła dwie zawodniczki, a więc na siódmym miejscu reprezentacja Polski. Jamajka, Wielka Brytania, Holandia nieco, nieco straciła, Kanadyjka, zbliża się Belgijka. No i teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na ostatniej zmianie. Jamajka, potem Wielka Brytania, potem Holandia, Kanada.
No, z olbrzymią stratą mamy do szóstej zawodniczki.
Na szóstym, na piątym miejscu chyba Włoszki.
No, Włoszki, tak.
Tak.
Jamajka w drużynie jamajskiej Stacey Ann Williams, ona prowadzi. Na drugim miejscu Brytyjka Jergin, na trzeciej pozycji Femke Bol, ale Holenderka biegnie znakomicie. Proszę popatrzeć tym bardzo długim krokiem, którym zbliża się do reprezentantki Wielkiej Brytanii, ale Jamajka ma kilka metrów przewagi. Jamajka, Brytyjka, Holenderka, Natalia Kaczmarek mija kolejną zawodniczkę, może będziemy mieli piąte miejsce, a Femke Bol rozpoczyna bardzo mocny finisz. Jamajka jeszcze pierwsza, Femke Bol i Brytyjka, Femke Bol, czy dogoni Jamajkę? Dogoni, wyprzedziła Holandia, Jamajka, Wielka Brytania, Polska na szóstym miejscu, bo Natalia Kaczmarek wyprzedziła reprezentantkę Włoch Trevisan.
Jest na złoto.
Ależ niesamowity bieg Femke Bol! Co ona zrobiła na tej ostatniej zmianie, na ostatniej prostej? To było coś fenomenalnego. Reprezentacja Jamajki wygrywa 3 minuty 20 i 72 setne sekundy przed Jamajką, a na trzecim miejscu będzie Wielka Brytania.
Poprawiony minimalnie rekord Holandii 3:20.72. Jamajka o 16 setnych ostatecznie przegrywa. Wyglądało, że ta różnica jest minimalna na mecie. No Kaczmarek też można powiedzieć, że dokonywała cudów.
Tak, szóste miejsce.
Pięknie dogoniła Włoszkę. To później już Włoszka próbowała jeszcze odgryźć się, ale nie dała rady.